Cześć i czołem, witam Was z powrotem na moim kanale. Ci, co mnie nie znają, nazywam się Klaudia, mam rocznego synka Matteo i chciałabym zacząć nagrywać w kontencie właśnie, co się u nas dzieje, małe vlogi. Vlogmas mi bardzo przypadł do gustu, może się uda, może nie, zobaczymy. Z dzieckiem się nie da nic zaplanować. Aczkolwiek chciałabym spróbować, kiedyś już nagrywałam, ale coś mi nie pykło, tu nie miałam czasu, tutaj to, tu tamto, no i wiecie jak jest. No ale dzisiaj przychodzę do Was z prezentami, a dokładnie z kalendarzem adwentowym, który dopiero będę robić. Ale może któraś mama jest w momencie, gdzie chciałaby coś takiego zrobić, a nie ma pomysłu, co mogłaby tam wsadzić, żeby to budżetowo nie wyszło nie wiadomo jak, więc przychodzę z pomocą. A więc mam 4 książeczki, one są z Pepco, jedna kosztuje 4 zł. Taka, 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 no i taka. Tu Wam pokażę jedną z nich. Uważam, że jest naprawdę super i że tylko 4 zł kosztuje, to jest jedno wielkie wow. No i fajnie, bo mój roczny synek jest na etapie, że wszystko gniecie, wyrywa strony, więc książka taka będzie super. Z kolejną rzeczą jest taki kaktus. Ja go kupiłam w Lidlu i wierzcie czy nie, on jest od 3 lat, a ja wiem, że mój Matteo sobie z nim poradzi. Tak o. No chyba że wrzuci połowę tych igiełek. Łodyżek, nie wiem. No, tych kaktusowych. Wrzuci pod łóżko, za łóżko albo pokrycie. Ale na pewno sobie da radę. Więc też fajnie. Spoko, podoba mi się on. Z takich mniej zabawkowych rzeczy są to musiki, wiecie, no nie będziemy się oszukiwać. Nie stać większości ludzi, żeby dawać tylko zabawki. 24 zabawek, wiecie ile by to wyszło? No, mega dużo. No, więc mam takie zapychacze musikowe. Więc Matteo bardzo lubi takie, a generalnie nie daję mu często, więc akurat będzie jak ta lala. I z takich jedzeniowych mam jeszcze, ja wiem, tu będą fani albo wrodzy. Takie batoniki. Mam z Hipa takie. No i resztę kupowałam w Interszparze. No ale w Rossmannie czy w Biedronce jest naprawdę duży wybór. Więc takie coś, ale żeby nie było nudno, to do każdej paczusi z czymś takim dorzucę mu, uwaga, uwaga, czekajcie, muszę się doczłapać do tego.
Takie sprężynki. Patrzcie, jakie to jest słodkie. To było wszystko w jednym pakiecie, ja po prostu to otworzyłam. To kupiłam w smycie, no ale wydaje mi się, że w smyku też będą. Takie. Na pewno mamy kojarzą to z taką żyrawką, ona w Teddym była i w każdym takim chińskim sklepie. Ale tam odpadał silikon. A tutaj jednak jest to, wiecie, tak fajnie zrobione, że no nie ma opcji, żeby dziecko się zadławiło. No więc akurat będzie do każdego tak. Super, mega mi się to podoba. Czekajcie, tylko ten jakoś mi się tak już... Nie wiem, no to i tak potem Matteo poniszczy. No i tutaj mamy bombeczki. One są akurat z Action. Ja mam w domu małego fana myszka Miki, więc idealnie. Kupiłam mu taką choineczkę w Ikei, więc akurat powiesi sobie, nie? Tam, nie wiem, trzeciego dnia albo ósmego, no i sobie dowiesi. Tylko troszkę właśnie widzę, że taka jakość, znaczy jakość jest słaba, no ale ja zapłaciłam za to ile? Euro? Euro 20. Więc nie ma co wymagać. W Pepco są piękne rzeczy, tylko że u nas Pepco akurat nie ma, ale są piękne rzeczy i pewnie gdybym mieszkała w Polsce, pół kalendarza byłoby z Pepco. No, dobra, to idziemy jeszcze do tego. Mamy, które mieszkają w Polsce, no nie mają tego, ale jest zamiennik z tego z Disneya. Zaś mamy, które mogłyby mnie oglądać z Niemiec czy z Austrii, na pewno znają Tonisy. To jest taki audiobook, taki boksik, na którym się daje właśnie figurkę, no i to opowiada historię. Tu mamy taką z pingwinkiem, to są piosenki świąteczne. Tu mamy zwykłą myszkę Miki, no tak jak mówiłam wcześniej, mam wielkiego fana w domu, więc nie dałoby inaczej rady. I tu mamy świątecznego myszka Miki. Z niego się naprawdę mega cieszyłam, ponieważ nie ma go nigdzie. On jest wyprzedany już we wrześniu. Nie ma go nigdzie. Na Vinted mamuśki robią sobie wielki biznes z tego, no bo on kosztuje powiedzmy tam 16 euro, one sprzedają po 50 euro. Ja wiem, że wiecie, macierzyńskim się nie przelewa, no ale bez jej. No ale generalnie kupiłam na Vinted, ale jakaś była normalna babka i sprzedała mi za 20 euro. Więc powiedziałam, dobra, niech będzie. No i na szóstego mam autko. Je też kupiłam w Action. O, Ja kupiłam w Action z joystickiem, ono się świeci i ma muzyczkę jakąś. Nie rozpakowywuję, no generalnie drogi prezent to nie jest, ale to też nie byłoby sensu, teraz miał urodziny w listopadzie, a dwa, kupiłabym autko mega drogie, on by nim rzucił raz, dwa, trzy, cztery i byłoby po autku. A tak wiecie, zobaczymy, czy się to w ogóle nada, czy nie, czy w ogóle będzie zainteresowanie, czy nie. Mateo jest na etapie, że raz mu się coś podoba, a raz nie. Więc no zobaczymy. Ja jestem zadowolona z tego, co kupiłam. Tutaj jeszcze Wam pokażę, co dokupiłam w Teddy, żeby to jakoś ładnie zapakować. Takie naklejeczki. Takie i je poprzyklejam na takie torebeczki papierowe. Takie wiecie, bez koloru. No, bo stwierdziłam, że nie chcę kolorowo w tym roku. W ogóle bym wszystko zrobiła beżowo, nie wiem, po tej ciąży jakoś mi tak odwaliło dziwnie. I rzeczy, które mi się nie zmieszczą, mam takiego papieru. Typu, nie wiem, no to chyba mi wejdzie tu tak na ścisk, no ale tak jak ten kaktus, czy to auto zapakuję już w to. I chyba to by było na tyle, co chciałam Wam pokazać. Czeka mnie tylko zapakowanie tego. Jeszcze muszę dokupić z 3 rzeczy, bo brakuje mi tam któryś dzień. No ale to znowu zaś się pojawi albo jakiś musik, albo jakieś chrupki. I no cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że kogoś zainspirowałam. I do zobaczenia później w następnym odcinku, jak mi się uda. Pa!